Siema Smolasty.
Cześć.
Jak tam po koncercie, na takim, y, można powiedzieć, no przy większej publiczności, na, na dużej estradzie?
Wiesz co, bardzo dobrze, ponieważ ten sezon był wyjątkowo owocny w takie koncerty. Może nie aż taki duży jak Stadion Narodowy, ale jestem już oswojony z dużą publicznością, no już tak pięć sześć lat na scenie jestem, także dzisiaj bez stresu, ale totalna pełna zajawa. Zobaczyłem przed chwilą filmik na telefonie, który mój D J kręcił, jak dwadzieścia tysięcy albo trzydzieści tysięcy lampek odpalonych na kawałku i po prostu ciary aż mnie przeszły.
No właśnie widziałam, że wszyscy totalnie wariowali, ale powiedz mi, jakbyś miał do wyboru, wolisz występować w takich mniejszych miejscach, czy typu klub, czy właśnie...
Ja wolę plenery, dlatego, bo zawsze mogę zabrać gitarzystę, mojego ziomala i wszystko jest takie bardziej organiczne i jest lepszy klimat.
Yy...
Kluby też lubię, w zimę gram więcej klubów, no bo wiadomo, bo jest zimno, ale wolę plenerowe koncerty i takie właśnie stadiony też, między innymi.
Ale stresik cię jakiś bierze, bo szczerze przyznam, że podglądam cię na Instagramie i z tego, co widziałam, to wyluzowujesz się, powiedzmy, grając w jakieś gierki, tak? To prawda?
Tak, no ja lubię bardzo, jestem od dziecka nerdem, jeśli chodzi o granie na konsoli i to się nie zmieniło do dzisiaj. Eee, nie stresuję się już za bardzo, bo mnie bardziej stresuje, jak jest mało ludzi, powiem ci szczerze, niż jak jest dużo. Bo jak jest dużo, to wiem, że to się poniesie samo, że znają te kawałki, śpiewają za mnie. Gorzej jest, jak na przykład jest sytuacja, że jest jakaś na przykład deszczowa pogoda, jest mniej ludzi przyjdzie, wtedy jest gorzej, bo trzeba szyć po prostu koncert, kurde, dla mniejszej ilości ludzi i tak jest czasami nie, nie, nie do końca fajnie, bo... Ale dzisiaj było full praktycznie, więc niesamowite wydarzenie.
Powiedz mi, czy możemy się czegoś nowego spodziewać od ciebie, bo
No wczoraj klip kręciłem właśnie, także za dwa tygodnie, nie wiem, kiedy wyjdzie ten wywiad, ale za kilkanaście dni wychodzi nowy teledysk z pewnym samplem bardzo znanym sprzed piętnastu lat, z klubówki takiej, pewnego zespołu, takich klubowych D J-ów i producentów. Myślę, że każdy, kto jest z roczników powiedzmy dziewięć dziewięć, dziewięć osiem, dziewięć siedem, dziewięć sześć, dziewięć pięć, dziewięć cztery, dziewięć trzy, dziewięć dwa może kojarzyć ten numer i był wtedy w podstawówce albo w gimnazjum i podpierał ściany na, albo bawił się do tego kawałka.
ostatnie pytanie, bo bardzo mnie to nurtuje. Wśród raperów teraz może, można powiedzieć, że stał się taki trend, próbują coś nowego, w sensie na przykład wypuszczają batony swoje, wiesz, o co chodzi, nie? Czy ty również chciałbyś iść tą drogą, czy jednak zostaniesz przy swoim, chcesz się w ten sposób również jakoś pokazać?
Wiesz, na przykład pizza Kiza, sukces Liliana jest bardzo smaczna, jest fajny jest, fajna jest jej nazwa, fajne jest w ogóle te reklamy, które wypuszczał, tak samo jak te batony jego. Więc jeśli by to było zrobione w zajebisty, oryginalny sposób, nie sztampowy, to chętnie bym coś takiego wypuścił w przyszłości. Może nie batony, bo już każdy teraz batony robi, ale na przykład jakiś inny produkt, może jakieś żelusie, smolusie <laughs> albo coś innego, nie wiem.
Czyli możemy się czegoś takiego spodziewać.
Ale coś kreatywnego by, by to musiało być, z bardzo fajną reklamą z jajem, taką e, na wysokim poziomie po prostu, tak? Wyższym niż teledyski nawet.
Czyli, czyli gdzieś masz coś za, w zamyśle.
Tak, ale nie, nie na siłę, bo jakby całkiem dobrze mi się jakby z muzyki żyje, że tak powiem, więc ym, wiadomo, że zawsze może być lepiej, ale musi to być coś naprawdę od serduszka, fajnego, co ludzie będą kupować, będzie, będzie to im smakowało. Nic takiego masowego nie chcę robić na, na siłę. E, to musi być jakiś w smaku takim oryginalnym, nie może być to ksero jakiegoś e, czegoś innego, tylko coś musi być takiego ode mnie po prostu. Więc jak wymyślę taki, taki produkt, to albo mój menago coś wymyśli, to na pewno stworzymy coś, e, żelusie, smolusie, może właśnie to, może to właśnie będzie to.
No oczywiście, że tak. Coś dla twoich fanów?
Nie, już były, były, były misie malisie już, więc chyba...
Misie malisie odpadają, odpadają.
To nie, to coś innego, coś innego. Ale coś wymyślę, obiecuję wam.
Co, coś dla twoich fanów, jakieś ostatnie słowo, bo już nie chcę cię dłużej męczyć, wiem, że jesteś po koncercie.
Tak, żebyście, żebyście przetrwali tą zim, jesień i zimę, bo zawsze jest deprecha wtedy, przynajmniej ja tam mam, a Polska jest szara w zimę, jesień, bardzo taka...
Dlatego się na różowo dzisiaj ubrałeś.
Tak, chciałem trochę podkolorować ten nastrój już jesienny, depresyjny, więc dużo witaminy D i nie martwcie się, bo przyjdzie wiosna i będzie radosna sytuacja.
Dzięki bardzo za wywiad i pewnie do zobaczenia na kolejnych koncertach.
Pewnie, trzymajcie się.